Cześć, Jacek z tej strony. Dzisiaj mam dla Was prezentację i taką szybką recenzję mikrofonów 7Ryms, 7Ryms, nie wiem, 7Ryms, 7 Rymsów. Jest to oczywiście chińska marka, natomiast z takiej bardziej półki premium. Tak jak już samo widzicie, pudełeczko tutaj robi wrażenie. Ogólnie tutaj jest taki złoty napis właśnie 7Ryms, dlatego dzisiaj sobie dałem takie ciepłe kontry, żeby pasowało. W każdym razie w tym pudełku kryją się mikrofony. Jest tutaj nadajnik i dwa odbiorniki. Jak widzicie, tutaj troszeczkę aktywne. Jak podniosłem, to mam też stopień naładowania pudełka, które jednocześnie jest case'em i zasilaniem dla tych właśnie tutaj dodatkowym, dla tych mikrofonów. One się w tym case'ie ładują. I teraz przejdę Wam przez takie najważniejsze funkcje, które te mikrofony mają, dlatego że mają wszystkie funkcje dla mnie najważniejsze, które szukałem w tego typu mikrofonach, bo ja takich mikrofonów szukałem. Tutaj z Mitoi się odezwali, czy nie chciałbym zrecenzować i rzeczywiście wypadają bardzo dobrze, jeśli chodzi o jakość. A jeżeli chodzi o dźwięk, jeżeli chcecie sobie porównać, to na końcu filmu będzie takie porównanie różnych konfiguracji, dlatego że tutaj oczywiście mamy kilka różnych konfiguracji z mikrofonem, z wbudowanym. Porównam do jeszcze innego mikrofonu Rode'a, takiego krawatowego, którego zawsze używałem, jeśli chodzi o takie zdalne nagrywanie. I to wszystko będzie na jednym takim rekorderze, żeby to było w miarę spójne, dlatego że ostatnio jak testowałem właśnie te mikrofony i podpiąłem go do ZFC, czyli do tego, co się teraz nagrywam, to wyszło tragicznie, a jak się okazuje, ta jakość taka tragiczna nie jest, dlatego że te mikrofony mają wbudowany rekorder i ten dźwięk z rekordera był dużo lepszy niż z ZFC, także tutaj na to trzeba wziąć poprawkę. Także teraz przejdziemy przez takie najważniejsze funkcje, a w timestampie na dole macie, kiedy będzie porównanie dźwięku i wtedy się pojawią plansze z różnymi konfiguracjami i tam będziecie mogli sobie taki surowy dźwięk porównać. Dobra, także mamy tutaj właśnie taki case w pudełku. Całe pudełko ogólnie takie duże, cyk, zawiera miejsce na ten case i tutaj miejsce na takie, poza tym, że na instrukcję, to sobie ten, tutaj instrukcja, wszystko jest opisane, cyk, to jeszcze takie miejsce na pudełko z milionem kabli i mikrofonów, dlatego że do każdego odbiornika mamy jeszcze dodatkowy mikrofon krawatowy, także jest w pudełku zestaw wszystkiego. Tutaj na przykład taki żółty kabelek do aparatu, tutaj nie, to nie jest oznaczone, ale tam wszystko jest opisane, tych kabli, tutaj mamy mikrofon, kabelki takie do ładowania, że mamy jeden do USB i mamy trzy USB-C, taki rozgałęźnik do ładowania na przykład z powerbanka, jeśli już nam się wyczerpie bateria w naszym case'ie, dlatego że case ma w sobie baterię. Jeżeli wkładamy tam mikrofony, nadajnik, odbiorniki, no to wtedy nadajniki, odbiornik, na odwrót, to wtedy one się tutaj ładują. Są też tutaj załączone osłonki przeciwwietrzne do samych mikrofonów, bo one mają takie mikrofony wbudowane, znaczy do nadajników, bo one mają mikrofony wbudowane, także jeżeli jesteśmy na wietrze jakimś, to możemy sobie od razu to podpiąć. Dwa mikrofony, tutaj kable, wszystkie właśnie do różnego rodzaju połączeń i jest też ten TRRS, czyli do smartfona, jeśli chcemy podłączyć do smartfona właśnie odbiornik. Dobra. Także zestaw kabli wszystkich jest w tym. W samym pudełku mamy tutaj, tak jak widzicie, dwa nadajniki i odbiornik. One mają taki, wyglądają tak jak standardowe mniej więcej większość tych właśnie tego rodzaju urządzeń, czyli taki kwadracik, no niektóre są może prostokątne, z klipsem z tyłu, którego możemy sobie wpiąć gdzieś w pasek albo czy tam w kieszeń, ale też jest takiej szerokości, że wchodzi w sanki aparatu. Także to jest zawsze taki fajny plus, odkąd Rode Wireless Go bodajże jako pierwszy wyszedł z takimi właśnie zestawami, no to wszystkie to mają i to jest super opcja. I mamy tutaj odbiornik, dwa nadajniki działające tutaj w trybie stereo, także mamy AB, one się ładnie parują i one mają te nadajniki, mają wbudowane mikrofony. Także jeżeli chcemy, to możemy tego używać w ten sposób. Jeżeli zapomnimy na przykład mikrofonu wbudowanego, tego zewnętrznego i możemy używać w ten sposób, ale oczywiście nie chcemy tego robić. Natomiast możecie sobie na końcu posłuchać, jak brzmi taki mikrofon i jak brzmi ten krawatowy, też w porównaniu z na przykład Rode'em krawatowym. Także tutaj możemy to bez problemu sobie podłączyć do jednego odbiornika i mamy dwa nadajniki i możemy to rozdzielić na dwa kanały w trybie stereo, albo możemy, jeżeli chcemy, możemy w trybie mono, żeby nam się później ścieżki nie rozdzielały, żebyśmy tego nie miksowali. Możemy w trybie mono obydwa mikrofony zgrywać, ale jest też trzeci tryb safety. To jest bardzo fajny tryb, dlatego że wtedy jeden z kanałów jest głośniejszy, drugi z kanałów jest cichszy i w momencie, kiedy mamy jakieś takie mocne uderzenie jakiegoś dźwięku i po prostu mamy nagle przesterowanie na jednym z kanałów, no to nie mamy dwóch kanałów spieprzonych albo całej ścieżki mono spieprzonej, tylko po prostu mamy dwie ścieżki w stereo, gdzie jedna będzie zawsze ciszej i z jednej możemy uratować ten dźwięk. Także to jest bardzo fajne przy takich mega, mega dynamicznych sytuacjach. To jest bardzo fajna opcja. Jeśli chodzi o samą obsługę, no to tutaj po prostu w nadajniku <clears throat> W odbiorniku. Ja zawsze mylę nadajnik z odbiornikiem, dlatego że zawsze nadajnik lampowy do lamp zdalny po prostu wrzucam na sanki aparatu i zawsze to, co wrzucam na sanki aparatu, wydaje mi się nadajnikiem, natomiast w mikrofonach to jest odbiornik, to jest co jest na sankach aparatu. Odbiornik ma tutaj duży power, którym włączamy, jak przytrzymamy sobie, on się włączy ładnie, a później jak jest włączony, to jak klikamy ten power, to się zmieniają tryby, czyli mamy mono, stereo, safety. To bardzo ładnie tutaj u góry na wyświetlaczu widać, mamy dwa kanały. Po boku mamy tylko głośniej, ciszej dla obydwu tutaj kanałów, żeby po prostu sobie zwiększyć decybele, jeśli chodzi o odbiór tego dźwięku. I lepiej, to od razu polecam, lepiej zgłośnić sobie zawsze na nadajnikach, odbiornikach, tutaj na mikrofonach, niż na przykład w aparacie, w waszych ustawieniach aparatu. Dlatego, że dopóki nie macie bardzo dobrego aparatu, na przykład tak jak Olympusowy bodajże EM1 Mark III i OM1 od tej serii, które mają naprawdę bardzo dobry interfejs audio, bym tak to powiedział, tak to nazwał, to niestety, tak jak mój ZFC, one mają tragiczny interfejs audio wbudowany, przedwzmacniacz, preamp. Tragiczny preamp wbudowany i ta jakość jest straszna, zwłaszcza jeżeli na przykład podgłośnimy. To jest tak, jakbyśmy ISO podbili i po prostu mamy szum. Także lepiej wpuścić więcej sygnału, więcej światła z samych mikrofonów, niż podbijać czułość w samym aparacie. Także na to bym uczulił, jeżeli używacie takich rozwiązań. Ale tutaj też plusem jest to ogromnym, że nadajniki, <laughs> czyli te, do których mówimy, mają również wbudowane rekordery. I tutaj trochę jest to takie mylące, że ten odbiornik ma power jako ten główny przycisk tutaj na obudowie, a nadajnik na obudowie ma właśnie przycisk nagrywania, rec. Dlatego, że to mi się myli i chcę zawsze nadajniki włączać tym rekiem. Natomiast w nadajnikach włączanie jest tutaj z boku i jest parowanie też z boku. Natomiast tutaj też plusem jest to, że możemy w każdej chwili wymutować nasze nadajniki, jeśli raz wciśniemy podczas włączenia naszego mikrofonu power, to wtedy nam się po prostu wyciszy nasz mikrofon. Jeżeli na przykład, nie wiem, jesteśmy podpięci, jest przerwa, idziemy na siusiu i nie chcemy, żeby się nagrywało, jak <laughs> sikamy w ubikacji, to możemy się zawsze na szybko wyciszyć. Także obydwa te urządzonka, nadajniki, mają wbudowaną pamięć bodajże 8 GB, która starcza na 24 godziny nagrania.
Szczerze polecam sobie zawsze włączyć dla pewności nagrywanie jednocześnie tutaj w nadajnikach, w każdym z kanałów, jak również jak macie nagrywanie tutaj z odbiornika, na przykład w aparacie bezpośrednio albo na jakiś rekorder, dlatego że to jest zawsze dodatkowa taka bezpieczna ścieżka. Żeby zgrać te pliki, po prostu przez USB-C podpinamy do kompa, jak jest włączony, pokazuje nam się jako dysk zewnętrzny, bez problemu zrzucamy pliki, zero tutaj żadnej synchronizacji zabawy, niczego. Kolejnym ogromnym plusem tego zestawu jest to, że wejście USB-C w odbiorniku nie służy tylko do ładowania, a tak czasami się zdarza właśnie w takich zestawach. Natomiast tutaj USB-C, jeżeli podepniemy do kompa, to po prostu rozpoznaje to komp jako mikrofon. Także możemy przez kabelek USB-C zamiast do aparatu podpiąć sobie do kompa, dzięki czemu możemy na przykład, jeżeli robimy jakieś prezentacje zdalne i chcemy mieć bezprzewodowe mikrofony, czy jesteśmy na jakimś callu, czy cokolwiek w pracy, możemy się też mutować tutaj, także to też jest dobra opcja. Możemy w każdej chwili podpiąć taki odbiornik właśnie do kompa. On się też będzie, jeżeli mamy Power Delivery przez USB, to będzie się też automatycznie ładował. Także praktycznie ten się nie rozładuje, gorzej ewentualnie z tymi, ale tutaj bateria na długo starcza. Nie pamiętam na ile godzin pracy, ale tu się zaraz wyświetli. Natomiast to jest dla mnie ważna funkcja, dlatego że wielu producentów mikrofonów, jeżeli dodaje USB-C w mikrofonach, to jest on bardzo często tylko jako właśnie ładowarka, że tak powiem, albo jakiś taki jako interfejs przejściówka między USB-C na mikrojacka, albo do telefonu, ale na przykład do kompa nie zawsze działa. I już taki jeden mikrofon kiedyś miałem i to jest bardzo mylące, że na przykład USB-C jest tylko i wyłącznie do ładowania, a nie jako też taki pełnoprawny interfejs. Tutaj na szczęście jest, także jak podepniemy sobie do kompa, do laptopa, to możemy tego używać. Do smartfona też możemy oczywiście wpiąć właśnie dołączonym kabelkiem TRRS, nie TRS, czyli ten taki, co ma trzy pierścienie, nie dwa. Tak, bodaj, tak chyba, no ten, co ma dodatkowy pierścień, także możemy wpiąć też do smartfona, to też mamy odbiór wtedy bezprzewodowy tych dodatkowo ze smartfonem. No i oczywiście standardowy kabelek jest również do aparatu. Jeśli chodzi o tutaj odbiornik, to ma on też odsłuch aktywny, także jeżeli wepniemy sobie słuchawki w to gniazdo, no to automatycznie możemy sobie monitorować poziomy tutaj tych nadajników i to bardzo fajnie słychać. Przetestowałem sobie, także pełne stereo słychać na każde z uszu. A jest bodajże po prawej, B jest albo na odwrót. <laughs> W każdym razie, no tak, albo, albo, nie? W każdym razie słychać, tak samo jak safety włączymy, to słychać, że ten jeden kanał jest trochę cichszy. Na mono one są właśnie idealnie równe, także bardzo fajnie to jest zrobione. I jeżeli na przykład w aparacie nie mamy wtedy aktywnego odsłuchu, no to możemy sobie tutaj wpiąć, jeżeli na przykład w aparacie nie mamy gniazda słuchawkowego, no to możemy sobie tutaj wpiąć i mamy aktywny wtedy odsłuch. Także jest to fajne zabezpieczenie. Teraz jeżeli chodzi o sam design, to jest bardzo prosty, kwadraciki po prostu takie śmieszne.
Z minimalną ilością przycisków, dobrze opisanych, nie miałem żadnego problemu, żeby tutaj je zrozumieć od razu, a czasami miałem problemy właśnie z takimi mikrofonami, bo to nie jest pierwszy zestaw, który mam w domu, żeby to jakoś tak sensownie, powiedzmy logicznie zgrać w kupę i czasami nawet sparować. Te od razu były sparowane po wyjęciu z pudełka, także to też był minimum tutaj dla mnie zachodu, natomiast jest osobny przycisk do parowania i tutaj bez problemu to się, i też jak tutaj przytrzymamy A albo B, no to też zaczyna parować, także bez problemu to się tutaj połączyło. I to, co jest trochę głupie, ale czasami są takie rzeczy w gadżetach czy też w akcesoriach, które od razu robią na nas jakieś wrażenie, że dotykamy i od razu jest coś fajnego. To, co na mnie od razu zrobiło wrażenie, to jest właśnie pudełko i to, że to wszystko jest magnetyczne. Puszczam i to się po prostu tutaj przyczepia. Wkładam to sobie i to się tutaj od razu przyczepia na magnes, dlatego że te nadajniki mają magnes w klipsie, tutaj tym od paska. Nie wiem, czy to widać, ale tam ukryty jest właśnie magnes pod tym klipsem, także nawet jeżeli byśmy mieli coś metalowego, to możemy to przytknąć, ale niestety pod ciężarem będzie zjeżdżał, bo to nie jest aż taki magnes mocny. Ale właśnie pod tym klipsem jest magnesik, także on się tutaj bardzo fajnie wczepia. I teraz to, co mi się też takie fajne tu jest, bo to się w ogóle wszystko tak mocno jest magnetyzowane, że klapka też jest magnetyzowana. Nie wiem, czy to teraz będzie, jest tutaj pokazane. No połącz się, bo teraz coś mi tutaj nie ten, o. Jak otworzymy sobie case, one się ładują, to jest na odbiorniku pokazany status naładowania wszystkich baterii. Jeżeli go sobie wypniemy, to oczywiście, bo on będzie wtedy wyłączony, to tutaj niczego tutaj nie ma. Jeżeli go wpinamy, to automatycznie nam pokazuje status tego wszystkiego tutaj, co jest. A jak odpinamy sobie i one się ładują, to tutaj na przednim panelu mamy takie 4 diody, które nam pokazują poziom naładowania tej wewnętrznej baterii w case'ie. A z tyłu mamy jedno USB-C, którym po prostu ładujemy ten case. Także, tak jak wspomniałem, taka półka bardziej premium to robi wrażenie. Całość jest bardzo fajnie zrobiona. To jest plastik, ale on jest, to jest tak jakby, nie wiem, no taki kawał metalu <laughs> prawie. W sensie taki jeden blok materiału. Jest to bardzo fajnie właśnie to wszystko wykonane. Naprawdę czuć tutaj jakość i co też mi się podoba, co jest taką pierdołką, ale tutaj na pokrywie górnej są takie pianki.
Są takie pianki, które są idealnie ułożone z tymi dwoma pionowymi i poziomem, no taka mała pianka na poziomy. Widać to? Widać, o, teraz to widać dobrze. One są bardzo tutaj fajnie ułożone, że dociskają nam te nadajniki, odbiorniki, to w środku tam nic nie lata, poza tym, że to jest też magnesowe, oczywiście na magnes przyczepione, to nic tutaj nie lata. Dodatkowo tutaj są takie gumowane nóżki, także jak kładziemy to gdzieś na stole, na twardej powierzchni, to też nie wali tak plastikiem o plastik, czy tam o jakąś powierzchnię, tylko po prostu tak delikatnie tymi nóżkami sobie spoczywa na tym, delikatnie właśnie to stawiamy i nawet się nie przesuwa, nie szuramy tym. Także, tak jak wspomniałem, czuć tutaj jakość i to jest ogromna zaleta właśnie tych nadajników, bo, znaczy tych mikrofonów, bo nie wszędzie taką jakość czuć. Rode sam w sobie na przykład nie pamiętam, czy ma case, on ma chyba taki zapinany, tylko tam się nic nie ładuje, trzeba zawsze ten kable nosić. Tutaj jednak plus jest taki, że możemy zawsze mieć, jak mamy ten case, to możemy zawsze pamiętać tylko o jednym kablu, nie musimy o tym potrójnym pamiętać, co też jest ogromną zaletą. Oczywiście też Rode miał w tej swojej pierwszej wersji, był jako pierwszy, oto pewne rzeczy osoby, znaczy firmy, które kopiowały, po prostu ulepszyły, także to też ktoś musiał być pierwszy, żeby ktoś później nie musiał być lepszy. <laughs> Takie ten. Także dobra, także to by było tyle, jeżeli chodzi o prezentację. Teraz przejdziemy sobie na plansze takie, które będą opisane, co dokładnie, jak jest podłączone i tam będą sample dźwięku. Wszystko będzie opisane właśnie na tych planszach. Za każdym razem będzie czytany ten sam tekst. Postaram się znaleźć jakiś taki ładny tekst dla Was, żeby Wam to przeczytać. I będą w różnych konfiguracjach, również w porównaniu z Rode'em Lav Mic Pro albo Plus Pro. To pierwszy mikrofon krawatowy, jaki kupiłem, to jest mikrofon do smartfona. On ogólnie zawsze używałem go ze smartfonem, ma właśnie tą wtyczkę TRRS, czyli to z trzema pierścieniami. Ja do niego dokupiłem jeszcze przejściówkę taką do normalnego TRS, bo jeżeli, pomimo tego, że to jest różnica jednego pierścienia czy coś tam, ale jeżeli podepniemy źle, to niestety nie działa. Będę używał, te sample będą właśnie z takiego rekordera olympusowego, który zapewni mi dużo lepszą jakość niż na przykład mój gówniany ZFC preamp, który strasznie masakruje dźwięk, ale też wrzucę Wam sampla z tego preampu ZFC, bo to jest po prostu tragedia, co się tam dzieje. I oczywiście też wrzucę sampla z tych wbudowanych rekorderów, żebyście wiedzieli po prostu czy jest różnica na przykład w tym wbudowanym, czy na przykład taki olympusowy z lepszą jakością da lepszy dźwięk może. Także będziecie mieli porównanie, na każdej planszy będzie opisane dokładnie co i jak. Także to by było na tyle, ja Wam już dziękuję na dzisiaj i teraz przejdziecie na takie zakończenie właśnie na tę planszę i tam sobie możecie odsłuchać wszystkiego, a my widzimy lub słyszymy się następnym razem, także do usłyszenia na planszach i hej.
Cześć, Jacek z tej strony. Zapraszam Was na test mikrofonów. Cześć, Jacek z tej strony. Zapraszam Was na test mikrofonów. Cześć, Jacek z tej strony. Zapraszam Was na test mikrofonów. Cześć, Jacek z tej strony. Zapraszam Was na test mikrofonów. Cześć, Jacek z tej strony. Zapraszam Was na test mikrofonów. Cześć, Jacek z tej strony. Zapraszam Was na test mikrofonów. Cześć, Jacek z tej strony. Zapraszam Was na test mikrofonów. Cześć, Jacek z tej strony. Zapraszam Was na test mikrofonów.